Moja mama myślała, że może zastąpić mojego ojca i zmusić mnie do nazywania jej przerażającego nowego chłopaka tatą, ale nie zdawała sobie sprawy, że nadal mam z nim kontakt. Miałam 13 lat, kiedy mama zaręczyła się z Bartkiem. Tata został skazany za nieumyślne spowodowanie śmierci 5 miesięcy temu. Zadzwonił do kogoś w barze, ale nawet nie pił. Byłam tam z nim. Wszedł do łazienki, a potem wyszedł kilka minut później, wyglądając na spanikowanego i pokrytego krwią. Krzyczał, żeby ktoś zadzwonił po policję i przyjechali szybko, ale potem, nie mówiąc wiele, założyli mu kajdanki i zabrali go. Następnym razem widziałam go za kratkami. To nigdy nie miało większego sensu, chociaż tata nigdy nie miał w sobie krzty przemocy. Przysięgał, że tego nie zrobił, a sposób, w jaki mama zachowywała się po jego skazaniu, sprawiał, że byłam jeszcze bardziej podejrzliwa. Natychmiast pierwszego dnia sprowadziła do domu Bartka. Powiedziała, że to mój nowy tata, ponieważ poprzedni był wyraźnie potworem i powiedziała mi, że mój tata jest mordercą, od którego muszę się zdystansować dla własnego bezpieczeństwa. Nie byłam pewna, w co wierzyć, ale kiedy 5 miesięcy później mama ogłosiła mi, że są zaręczeni i muszę zacząć nazywać Bartka tatusiem,